Cześć, witajcie, z tej strony ASTRO LEGO Świat. Witam Was na pierwszym naszym wspólnym odcinku. Nazywam się Benek, pewnie mnie znacie już z dwóch filmów Lego Przygoda 1 i Lego Przygoda 2. To jest wstęp do naszego filmu, znaczy do naszej serii. I bardzo bym chciał, żebyście nas zasubskrybowali. Oczywiście jeszcze nie musicie, bo to dopiero pierwszy odcinek. Tu będziemy pokazywać miasto i inne postacie. Oczywiście nie tylko, archiwalne czwartki też będą. Maćku, spokojnie, nie odgapiliśmy od ciebie. A tak w ogóle to... To nie jestem głównym prowadzącym tego programu. Głównym prowadzącym jest mój kolega. Jestem jego jedyną zaufaną osobą. Ma na imię Max i będzie was oprowadzał po moim programie. Liczę, że mnie zasubskrybujecie. Wiecie, o czym najbardziej marzę na świecie, co nie? O statkach! O. Statki są moją pasją, ale o tym to nie dzisiaj. A więc to jest tylko króciusi wstępik. <coughs> Przepraszam, mam kaszel. I to jest tylko króciutki, mały wstęp do naszego prawdziwego programu. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie, a jeszcze to nie koniec. Chciałbym jeszcze Wam pokazać tego mojego kumpla Maxa. Oczywiście on nie występuje w tym ubraniu, w którym zaraz się pojawi. O, jesteś Max. O, przepraszam, kamerka upadła. Tak, jestem już Benek. Czemu nie przyszedłeś dzisiaj na początek odcinka? Bo byłem zajęty. Czym znowu? Musiałem dokończyć pisać scenariusz na następny odcinek. Co? No, tak. Przecież ci go nawet spisałem na ręce. Jak to mi spisałeś na ręce? No normalnie. Hm? Pisał mi na ręce? O, ja nie mogę, spisałeś mi na ręce. O, żebyś wiedział. A więc Max, dziękujemy, papa. A więc jestem Benek, jak już zapewne słyszeliście. I no to do zobaczenia, pa. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Liczę, że zdobędziemy jak najwięcej subskrypcji. Do zobaczenia, pa!